Jacek Sasin ma być jednym z najważniejszych świadków w powołanej właśnie komisji śledczej do spraw wyborów kopertowych.
Ale proszę bardzo, jestem gotowy na to przesłuchanie.
To on był twarzą jednej z najbardziej kosztownych i zarazem nieudanych operacji rządu PiS.
Być może można ją było przeprowadzić lepiej, natomiast wówczas trzeba było podejmować decyzje szybkie. Działaliśmy zawsze w granicach prawa.
Czy rzeczywiście minister Sasin i jego koledzy z rządu mogą spać spokojnie? Dokumenty z kontroli NIK sugerują coś innego, bo nawet rządowi prawnicy przestrzegali premiera i jego ludzi, by ci nie organizowali wyborów kopertowych.
Michał, w załączeniu dwie opinie od nas i z Prokuratorii Generalnej. Pozdrawiam, Magda.
Panie premierze, dlaczego pan zignorował ekspertyzy dotyczące wyborów kopertowych?
O tym za chwilę. Najpierw pokażemy, jak do wyborów kopertowych nie doszło.
Szanowni Państwo, dzień dobry, serdecznie witamy. Bardzo proszę o zabranie głosu marszałek Sejmu.
Zarządzam wybory prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej. Termin przeprowadzenia wyborów wyznaczam na niedzielę dnia 10 maja 2020 roku.
Policja prosi o niegromadzenie się i dla własnego bezpieczeństwa pozostanie w domu.
W Polsce pojawiają się pierwsze przypadki zakażeń niezbadanym chińskim koronawirusem.
Apelujemy.
Rząd zamyka gospodarkę i Polaków w domach. Nie wprowadza jednak stanu nadzwyczajnego.
Niewprowadzenie stanu nadzwyczajnego w sytuacji zbliżających się wyborów było istotnym przekroczeniem standardów demokratycznego państwa.
W tej chwili nie ma żadnych przesłanek do tego, żeby wprowadzić stan klęski żywiołowej, czyli ten, można powiedzieć, najsłabszy ze stanów nadzwyczajnych, a tylko wtedy wybory mogą być odłożone, więc pamiętajmy o tym ograniczeniu konstytucji.
To było to, co od początku należało było zrobić. I oczywiście były tu względy finansowe, odszkodowań przede wszystkim dla przedsiębiorców, których rząd Prawa i Sprawiedliwości nie chciał płacić.
Apelujemy. Zostań w domu.
O tym, że jest jakiś stan nadzwyczajny, bo ktoś tak uważa, no, nie można mówić, jeżeli się rozmawia poważnie.
On doskonale sobie zdaje sprawę, że czasy niepewności powodują kłopoty dla władzy.
A zatem jest ryzyko, że jeżeli coś z tymi wyborami pójdzie nie tak, to on straci swojego prezydenta.
To nie jest tak, że my możemy sobie powiedzieć, odkładamy wybory.
No katastrofa. Bez własnego prezydenta Kaczyński nie rządzi. To jest koniec jego rządów, rozpada się jego obóz. I on to wie.
Oczywiście no byłoby, to dodam, niezwykle wręcz niekorzystne, żeby prezydent i premier byli z różnych obozów politycznych, się spierali.
On mimo miażdżących opinii prawnych do samego końca parł do tego, żeby te wybory się odbyły, a wszyscy pozostali po prostu wykonywali ślepo jego polecenia.
Jeszcze raz powtarzam, można przeprowadzić wybory.
W czasie, gdy Kaczyński prze do wyborów, główna kandydatka opozycji zawiesza kampanię.
Bojkotujmy te wybory. Polacy, zostańcie w domu. Wasze życie jest najważniejsze.
Po tej deklaracji notowania Kidawy dramatycznie spadają. W tym samym czasie szybują notowania Dudy, który kampanii nie zawiesił.
Więc to jest TikTok? Jestem na TikToku?
Sondaże dają mu nawet nadzieję na zwycięstwo już w pierwszej turze.
Zapraszam was.
To był ważny wskaźnik, który Prawo i Sprawiedliwość brało pod uwagę. <laughs> Jak nie wybucha wojna, jest pandemia, ludzie się gromadzą wokół władzy, rośnie poparcie, bo ludzie potrzebują mocnego przywództwa.
Jeżeli są warunki do tego, żeby chodzić normalnie do sklepu, to są i warunki do tego, żeby pójść do lokalu wyborczego.
I oczywiście, że dla PiS-u im wcześniej, tym lepiej z tymi wyborami.
Dlatego wtedy powstaje pomysł najpierw takich hybrydowych wyborów, trochę prawdziwych, a trochę korespondencyjnych.
Można dotrzeć z urną wyborczą, trzeba tylko tutaj wprowadzić odpowiednie rozwiązania techniczne i być może prawne.
I pod koniec marca na zdalnym posiedzeniu Sejmu w środku nocy PiS wprowadza zmiany w kodeksie wyborczym. Do ustawy o pomocy przedsiębiorcom dodaje zapis, że osoby w izolacji, kwarantannie oraz wszyscy powyżej 60 roku życia będą mogli głosować w wyborach korespondencyjnie.
Nie ma przesłanek ani możliwości takich, żeby wybory zostały przesunięte.
Przystępujemy do głosowania. Kto z pań i panów posłów jest za przyjęciem w całości projektu ustawy, zechce nacisnąć przycisk.
Do wyborów pozostaje niewiele ponad miesiąc, ale PiS na początku kwietnia znowu zmienia prawo wyborcze. Lokale do głosowania mają być zamknięte, a wybory już w pełni korespondencyjne. Ma je organizować Poczta, państwowa spółka kontrolowana przez PiS.
Sejm uchwalił ustawę o szczególnych zasadach przeprowadzania wyborów powszechnych na prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej.
Ustawa trafia do Senatu, w którym Kaczyński nie ma większości.
Ten okres 30 dni, który mamy na procedowanie, zapewne będzie wykorzystany.
Choć ustawa była jeszcze w Senacie, a więc nie była obowiązującym w Polsce prawem, premier Morawiecki 16 kwietnia na piśmie zlecił Poczcie Polskiej i Państwowej Wytwórni Papierów Wartościowych organizację wyborów korespondencyjnych. Morawiecki powołał się na ustawę antykowidową.
W tym okresie obowiązywała ustawa prawo, kodeks wyborczy.
To, co zrobił premier, w świetle prawa nie powinno się zdarzyć. To było niedopuszczalne.
I było pozbawione podstaw prawnych.
To podpada pod przepisy kodeksu karnego, które za takie coś przewidują pozbawienie wolności. To już samo w sobie mówi coś o tym, jak poważne były to czyny.
Według kontrolerów Najwyższej Izby Kontroli Morawiecki zlecił organizację wyborów bezprawnie, wchodząc w uprawnienia Państwowej Komisji Wyborczej.
Najwyższa Izba Kontroli kieruje do prokuratury zawiadomienie o podejrzeniu popełnienia przestępstwa przez prezesa Rady Ministrów pana Mateusza Morawieckiego, szefa Kancelarii Prezesa Rady Ministrów pana Michała Dworczyka.
Nie ma we mnie najmniejszego niepokoju z tym związanego, a wręcz przeciwnie.
Proces demokratyczny musi się odbywać. Nie wiadomo, jak długo będzie koronawirus z nami i stąd decyzja o tym, najmądrzejsza z możliwych, żeby wybory odbyły się w sposób korespondencyjny.
Nawet sytuacje nadzwyczajne, takie jak stan epidemii, nie mogą stanowić powodu do odstąpienia od konstytucyjnej zasady praworządności i od poszukiwania rozwiązań zapewniających gospodarne wydatkowanie środków publicznych.
Wielu prawników już wtedy publicznie ostrzegało premiera przed złamaniem prawa, ale dopiero z raportu NIK dowiadujemy się, że ostrzegali go również rządowi doradcy prawni, choć w przedwyborczym czasie rząd o tym nie informował.
My jako dziennikarze, a w związku z tym państwo jako opinia publiczna, nie wiedzieliśmy o żadnych ekspertyzach, na podstawie których premier podejmował decyzję o wyborach korespondencyjnych.
Równo po roku od tamtych wydarzeń kontrolerzy NIK ujawnili, że zanim premier wydał decyzję o organizacji wyborów, dostał na to zielone światło od jednego zewnętrznego eksperta. Ale co ważne, czerwone światło premierowi zapalała dwójka rządowych prawników.
Dwaj urzędnicy kluczowi z punktu widzenia interesu państwa mówią premierowi: nie idź tą drogą.
Z dokumentów, które dostaliśmy od NIK, wynika, że główna prawniczka rządowa tuż przed wydaniem przez Morawieckiego decyzji o organizacji wyborów wysłała dwie opinie prawne do szefa jego kancelarii. To dowód, że Michał Dworczyk je dostał.
Michał, w załączeniu dwie opinie od nas i z Prokuratorii Generalnej. Pozdrawiam, Magda.
W pierwszej z opinii prawnicy z Państwowej Prokuratorii alarmowali, że premier nie ma kompetencji, by zlecić organizację wyborów i nie może wydać decyzji o ich organizacji. Do takich samych wniosków doszli podlegli Morawieckiemu prawnicy jego kancelarii. Co więcej, w siedmiostronicowej opinii alarmowali swojego szefa, że jeśli Morawiecki wyda tę decyzję, to grozi mu odpowiedzialność karna. Może też upaść jego rząd, a on sam być może trafi przed Trybunał Stanu. I być może także będzie musiał pokryć wielomilionowe koszty organizacji wyborów z własnej kieszeni.
Reasumując, brak podstaw do wydania przez prezesa Rady Ministrów decyzji.
Panie premierze, dlaczego pan zignorował ekspertyzy dotyczące wyborów kopertowych?
Dlaczego szef rządu zignorował druzgocące opinie rządowych prawników?
14 kwietnia dochodzi do politycznej narady w siedzibie Prawa i Sprawiedliwości i premier słyszy, że opinie opiniami, ale wybory muszą być.
Wybory w Polsce odbędą się metodą korespondencyjną, najbezpieczniejszą z możliwych.
Chcę, żeby to było jasno powiedziane. To była moja osobista decyzja.
To on wydał takie dyrektywy premierowi Morawieckiemu. Nie mam co do tego najmniejszych wątpliwości, bo takie mam informacje. Morawiecki nie chciał zrobić wyborów korespondencyjnych. Gdyby premier powiedział mu, że nie zrobi wyborów, to nie mam co do tego najmniejszych wątpliwości, że zniknąłby z polityki i Morawiecki to też wiedział.
Po wydaniu decyzji przez Morawieckiego wytwórnia i poczta błyskawicznie przystępują do działania.
Już drukuje, rzeczywiście druk kart został podjęty.
Jedna zaczyna druk pakietów wyborczych, druga organizuje system ich dostarczania i odbioru.
Poczta działa na podstawie decyzji pana premiera Mateusza Morawieckiego.
Poczta żąda od samorządowców przekazania spisów wyborców i trafia na zdecydowany opór.
Jak ja mogę przekazywać wrażliwe dane Poczcie Polskiej bez żadnej podstawy prawnej?
W oparciu o przyszłą ustawę, bo to jest futurologia.
Ktoś chciał ode mnie wyłudzić dane osobowe bydgoszczan.
Ja nie będę uczestniczył w przestępczych procederach.
Złożyłam doniesienie, zawiadomienie do prokuratury.
By wyjaśniła, czy nie zachodzą przesłanki wyłudzenia danych osobowych.
Niektóre samorządy przesyłają nam te dane, niektóre twierdzą, że nie będą przesyłać nam tych danych.
Rok po tych wydarzeniach kontrolerzy NIK stwierdzili, że Poczta Polska złamała prawo, pozyskując i przetwarzając dane osobowe wyborców.
Wybory muszą się odbyć.
Wybory 10 maja się odbędą.
W trybie, jak państwo wiecie, korespondencyjnym.
Nieubłaganie zbliża się termin wyborów. Ustawa PiS wciąż jest w Senacie, ale tu pojawia się kolejny problem. Kaczyńskiemu opór stawia koalicjant.
Wybory powinny być przesunięte, nie mogą się odbyć. Termin 10 maja nie wchodzi w grę. I moja dymisja jest wyrazem protestu nie przeciwko ustawie korespondencyjnej, tylko przeciwko temu, że przyjmując tę ustawę nie wykluczono równocześnie terminu 10 maja.
Do wyborów pozostają już tylko dni. Opór Gowina się nie zmienia. Zmienia się za to narracja polityków PiS.
Nie ma planu B. Wybory są planowane na 10 maja.
Ten termin 10 maja, no, panie redaktor, trzeba to powiedzieć już w tym momencie wprost, no, jest terminem raczej trudnym do zrealizowania.
Ze względu właśnie na napięcie polityczne.
Panie premierze, czy jest pan pewien, że Jarosław Kaczyński dotrzyma tego porozumienia?
6 maja Gowin i Kaczyński zawarli polityczne porozumienie. Dwaj politycy zdecydowali, że wybory kopertowe nie odbędą się 10 maja.
Dwóch polityków decyduje o tym, czy w państwie się odbywają wybory w zaplanowanym terminie, czy się te wybory nie odbywają. No to przecież jest całkowite postawienie sprawy na głowie. To jest właśnie ten problem, że nie prawo ograniczało władzę, tylko władza mówiła nam, co jest prawem obowiązującym.
Gdy było już wiadomo, że wybory 10 maja się nie odbędą, władza wydała jeszcze kolejne pieniądze podatników. Dzień po zawarciu porozumienia Gowina z Kaczyńskim Morawiecki zlecił ministrowi Dworczykowi zamówienie kolejnych opinii prawnych.
Zamówił opinię u prawników za 150 tysięcy złotych, kilka opinii generalnie wśród prawników przychylnych obozowi władzy, z których tak wynika, że miał prawo zrobić te wybory. Zrobił to wstecznie.
Te opinie także dostaliśmy od NIK. Wynika z nich, że premier miał prawo zlecić organizację wyborów kopertowych. Tych ekspertyz nie sporządzili jednak rządowi prawnicy, a komercyjnie zrobili to zewnętrzni eksperci. Ich opinie wpłynęły do kancelarii premiera 11 maja, czyli dzień po wyborach, które się nie odbyły. Więcej.
Były to opinie, które były, jak to się mówi, musztarda po obiedzie, czyli już po podjęciu decyzji przez prezesa Rady Ministrów.
Kiedy wiedział, że prędzej czy później opinie negatywne, które miał, wyjdą na jaw, kiedy wiedział, że on podpisywał dokumenty i nikt inny, dlatego ustawa o bezkarności potem wchodzi do Sejmu.
PiS forsuje w Sejmie ustawę, która ma uchronić urzędników przed odpowiedzialnością za decyzje podejmowane w czasie pandemii.
To jest dowód na to, że on budował wstecznie, szukał swojej Bezkarności.
To nie dotyczy ani ministrów, ani urzędników, tylko każdego obywatela. Jeżeli będzie działał w celu ochronienia nas, większej grupy, w interesie społecznym przeciwko COVID-19 i będzie to uzasadnione społecznie, nie poniesie odpowiedzialności.
No guzik prawda, bo tu nie chodziło o żadnych bohaterów. Czy chodziło o premiera Morawieckiego. Mam taką informację, że ustawa o bezkarności była obiecywana premierowi jako ten bezpiecznik, który gwarantuje mu, że nic mu się nie stanie, nawet jeżeli będzie podejmował decyzję wbrew opiniom prawnym, które miał. Obiecywał mu to Kaczyński. W tamtym czasie Solidarna Polska Zbigniewa Ziobry, dokładnie wiedząc, o co toczy się gra, że nie chodzi o bohaterów ze szpitala powiatowego, tylko chodzi o lokatora kancelarii premiera. Wtedy powiedziała, że nie zgodzi się na tę ustawę o bezkarności.
Nie zagłosujemy za tym projektem w tym kształcie, jakim on w tej chwili jest przedstawiany.
I Ziobro powiedział, nie zgodzę się na ustawę o bezkarności, bo nie zgodzę się, żeby był bezkarny ktoś, kogo chce wykończyć i pozbawić fotela premiera. I wybuchł gigantyczny koalicyjny kryzys.
Panie ministrze, czy jest pan w sporze z premierem?
Panie premierze, jest konflikt ze Zbigniewem Ziobrą. Jak to się skończy?
Już jestem spóźniony, przepraszam.
W połowie września do siedziby partii docierają echa wyroku sądu administracyjnego, który zmiażdżył decyzję Morawieckiego o zleceniu organizacji wyborów kopertowych.
Decyzja prezesa Rady Ministrów rażąco naruszała również artykuł 7 Konstytucji Rzeczpospolitej Polskiej, artykuł 6 KPA, artykuł 5 ustawy z 1996 roku o Radzie Ministrów.
Sąd mógł ocenić decyzję premiera, dlatego że zaskarżył ją Rzecznik Praw Obywatelskich Adam Bodnar.
Zaskarżona decyzja rażąco naruszała zasadę legalizmu.
Panie premierze, sąd uznał, że pan naruszył prawo w sprawie wyborów korespondencyjnych. Panie premierze, skomentuje pan to jakoś?
Milczenie premiera skończyło się po przekroczeniu progu siedziby PiS. Miały mu wtedy puścić nerwy.
I dochodzi do gigantycznej awantury na Nowogrodzkiej i tam padają wzajemne oskarżenia ze strony Morawieckiego i Ziobry o przecieki do mediów, które nawzajem mają sobie szkodzić, o wycieki dokumentów, które mają dotyczyć także wyborów korespondencyjnych, które Morawieckiego stawiają w złym świetle, o to, że Ziobro gra na to, żeby Morawiecki został pozbawiony stanowiska premiera. No, bardzo poważna awantura w tamtym czasie.
Ale dlaczego Morawieckiemu puściły te nerwy?
Dlatego, że on wiedział, że nie będzie ustawy o bezkarności. Wiedział, że Wojewódzki Sąd Administracyjny powiedział to, co powiedział o wyborach korespondencyjnych, więc on zrozumiał, że się podłożył.
PiS ostatecznie wycofał ustawę bezkarnościową z Sejmu.
Jeżeli zajdzie taka sytuacja, to pójdziemy na wybory. Oczywiście sami.
Tamten moment pokazał, że kończy się jedynowładztwo Jarosława Kaczyńskiego.
Przepraszamy.
Rok 2020 pokazał, że jest słaby. Przegrał z Gowinem rozgrywkę o wybory korespondencyjne, a na jesieni przegrał z Ziobro rozgrywkę o ustawę o bezkarności, która miała ochronić Mateusza Morawieckiego. Dzisiaj Morawiecki jest całkowicie odkryty.
Głosujemy całość projektu ustawy.
Przed rokiem Sejm ostatecznie uchwalił przepisy o bezkarności. Dotyczą samorządowców, którzy przekazywali poczcie dane obywateli. Ustawa o bezkarności nie dotyczy jednak polityków rządu PiS, w tym postępowania premiera.
Stanowiło niedopuszczalną prawnie zmianę ustawy Kodeks Wyborczy.
Uzasadnienie wyroku Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego jest dla premiera miażdżące. To jest ewidentna podstawa do wszczęcia śledztwa w sprawie ewentualnego przekroczenia uprawnień przez premiera, a w mojej ocenie już stwarza podstawy do przedstawienia zarzutu panu premierowi o przekroczenie uprawnień. Czuję, że coś wisi w powietrzu, czego się nie spodziewa niestety. Ta walizka.
Warszawska prokurator Ewa Wrzosek miała tylko 2 dni na zmianę swojego życia. Na początku 2021 roku ówczesny zastępca Ziobry, Bogdan Święczkowski, delegował ją na kilka miesięcy do pracy w Śremie. A to ponad 300 kilometrów od jej domu. Oficjalny powód? Braki kadrowe w śremskiej prokuraturze.
Takich braków kadrowych nie było i nie ma.
No to jak tę decyzję mamy odczytywać pana Święczkowskiego o tej delegacji?
Jako mobbing, jako dyskryminację, to jest quasi kara dyscyplinarna.
Wrzosek uważa, że na tę delegację miała wpływ jej decyzja z kwietnia 2020 roku. Już wtedy wszczęła ona śledztwo w sprawie wyborów kopertowych. Chciała sprawdzić, czy rząd PiS może je organizować w środku epidemii, czy będzie to bezpieczne dla zdrowia obywateli. Chciała także przesłuchać ministra Sasina i premiera Morawieckiego.
Przecież prokurator, który podejmuje sprawę, to on nie jest od wymierzenia kary. Pani prokurator chciała sprawdzić, czy tutaj wszystko odbyło się zgodnie z przepisami. To były tylko czynności zmierzające do ujawnienia prawdy. I nawet na tym etapie nie pozwolono prokuratorowi praworządnemu zadziałać.
Po 3 godzinach od wszczęcia śledztwa przez Wrzosek jej szefowa sprawę umorzyła. A prokuratura wszczęła postępowanie karne, w którym bada decyzję Wrzosek o wszczęciu śledztwa. Sprawa ciągnie się już ponad 3 lata. Tak przekazała nam Ewa Wrzosek, która w tym postępowaniu nie została nawet przesłuchana.
Czuję się szykanowana, dlatego że wydałam decyzję procesową. Decyzję, do której po pierwsze byłam uprawniona, po drugie byłam zobowiązana do jej podjęcia.
Władza miała z tyłu głowy to, że narusza prawo, no i trzeba było zamieść pod dywan wszelkiego rodzaju przejawy jakiegoś niezależnego sprawdzenia, czy to wszystko odbywa się zgodnie z prawem.
Już po tej delegacji okazało się, że władza inwigilowała Wrzosek Pegasusem.
Władza skrzętnie ukrywała przed społeczeństwem koszty wyborów kopertowych i szczegóły dotyczące przesyłek wyborczych. Media okrzyknęły je mianem pakietów Sasina.
Już drukuję. Rzeczywiście ten druk kart został podjęty. Druk kart, których wzór określiła Państwowa Komisja Wyborcza.
Kontrolerzy NIK wykazali jednak, że to resort ministra Sasina współtworzył oraz akceptował wzory kart i przesyłek wyborczych. Zdaniem Izby minister Sasin zrobił to bez podstawy prawnej.
Z całej treści raportu nie wynika, abym w jakikolwiek sposób złamał prawo.
Zamiast komisji wyborczej realizowali zadania, które dla tej komisji wyborczej są zastrzeżone.
Była wymiana korespondencji w trakcie tej kontroli. Troszkę mnie dziwi, że nie wszystkie argumenty, które dla nas były oczywiste, zostały wzięte pod uwagę w tym raporcie.
Te pakiety to jest własność całego społeczeństwa. Wszyscy za to zapłaciliśmy, a państwo i poczta, która jest przecież państwowym urzędem, ukrywała to przed nami, ukrywała koszty,
A ile kosztowały przygotowania do tych wyborów, które się nie odbyły po stronie Poczty Polskiej do tej pory?
Na to pytanie trudno mi odpowiedzieć, ponieważ takiej wiedzy Poczta Polska nie posiada.
ukrywała w ogóle nawet informacje, że te pakiety istnieją, gdzieś są przechowywane.
Wojciech Czuchnowski z Gazety Wyborczej już po wyborach, które się nie odbyły, wyniósł z magazynów poczty jeden z ponad 120 tysięcy kartonów z pakietami wyborczymi.
Mamy dowód, że te pieniądze zostały wydane, na co zostały wydane. Mamy dowód na to, że rząd kłamał, mówiąc, że te pakiety są tak świetnie zabezpieczone. Jak widać, to są zwykłe, zwykłe kartki papieru, praktycznie bez żadnych zabezpieczeń.
Karty są przygotowane, karty są znakomicie zabezpieczone, zabezpieczone mikrodrukami.
Wybory korespondencyjne często były wiązane z Jackiem Sasinem. On był ich twarzą. On mówił, damy radę,
Wybory 10 maja się odbędą. Mogą się odbyć bardzo sprawnie.
wszystko jest pięknie, legalnie i tak dalej.
Wszystko jest gotowe. Konstytucja mówi wyraźnie, że wybory mają się odbyć w terminie majowym.
A jeżeli się nie udadzą, czy pan się poda do dymisji? Organizacja tych wyborów?
Znaczy, no mogę się podać, no, jeśli to dzisiaj jest jak komuś potrzebne.
Przez Pocztę Polską?
NIK przekazał czarno na białym także korespondencję między resortem aktywów państwowych Jacka Sasina a kancelarią premiera. Wynika z niej, że to ministerstwo Sasina stworzyło projekt decyzji, którą później Morawiecki podpisał i tym samym zlecił organizację wyborów kopertowych.
A minister Sasin publicznie deklarował, że nie ma wątpliwości prawnych co do decyzji wydanej przez premiera.
Ustawa covidowa dawała panu premierowi pełne podstawy do tego, żeby taką decyzję wydać. Pan premier w oparciu o tą ustawę decyzję wydał. Nie było tu żadnego przekroczenia przepisów, żadnego przekroczenia uprawnień.
Mimo tak jednoznacznej deklaracji i współtworzenia projektu decyzji premiera w resorcie Sasina, minister zobowiązań z tej samej decyzji nie wykonał. Jak zwraca uwagę NIK, poleceniem premiera Sasin był zobowiązany, by podpisać z Pocztą Polską umowę na organizację wyborów. Obiecał to poczcie, ale umowy z nią nie podpisał. Nie zwrócił też poczcie wydanych przez nią blisko 72 milionów złotych. Wyjaśnienia urzędnika Sasina sugerują, że minister bał się poniesienia konsekwencji prawnych.
Wychodził z takiego założenia, że należy wydawać pieniądze na wybory.
Dyrektor generalny Ministerstwa Aktywów Państwowych wyjaśnił m.in., że istniały wątpliwości prawne co do możliwości zawarcia wówczas umowy.
Działałem tutaj w oparciu o przepisy prawa, nie podejmowałem żadnych działań, które mogły być uznane za złamanie prawa.
On mówił i nic nie robił. A Morawiecki podpisywał dokumenty. Jego ministrowie nie chcieli tego podpisywać.
NIK ustalił, że polecenia premiera Morawieckiego nie wykonał także minister Mariusz Kamiński. Izba wykazała, że szef MSWiA z nadzorowaną przez siebie wytwórnią nie podpisał umowy na druk pakietów wyborczych.
Dlaczego odmówił pan realizacji decyzji premiera z kwietnia 2020 roku dotyczącej sfinansowania?
Panie redaktorze, to nie jest pytanie w temacie konferencji. Rozumiem, że nie widzimy już więcej pytań w temacie konferencji.
Mimo wszystko poprosiłbym pana ministra o odpowiedź na pytanie. Chodzi o wybory kopertowe i sfinansowanie kosztów poniesionych przez Polską Wytwórnię Papierów Wartościowych.
Panie redaktorze, jak pan słyszał, pytania są w temacie konferencji.
W temacie konferencji.
Resort Kamińskiego nie zwrócił też wytwórni poniesionych kosztów. Więcej.
Dziękujemy.
Zdaniem kontrolerów nie ma też dowodów, by Kamiński nadzorował spółkę i wydawał jej polecenia w sprawie wyborów.
Ministerstwo Spraw Wewnętrznych i Administracji nie przedstawiło żadnych notatek ani maili na ten temat. Według uzyskanych wyjaśnień wszystkie polecenia były wydawane ustnie.
I tak ministrowie Kamiński i Sasin jak ognia unikali zostawiania podpisów na dokumentach.
Oni wiedzieli, że nie mogą złożyć podpisu pod żadnym dokumentem, żeby nie być współodpowiedzialnymi.
Ale zdaniem NIK współodpowiedzialni są. Sasin i Kamiński decyzji premiera nie wykonali, ale powinni, bo nie zaskarżyli jej do sądu.
Najwyższa Izba Kontroli kieruje do prokuratury zawiadomienie o podejrzeniu popełnienia przestępstwa przez ministra Ministerstwa Aktywów Państwowych pana Jacka Sasina oraz ministra Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji pana Mariusza Kamińskiego.
A co ciekawe, premier nie widzi problemu w tym, że podlegli mu ministrowie jego polecenie nie wykonali.
Zachowali się tak, jak trzeba. Zachowali się tak, aby wybory mogły zostać przeprowadzone.
Zawiadomienia NIK do prokuratury skomentował także jej szef Zbigniew Ziobro.
Bywa, że mam różne zdanie od pana premiera, państwo wiecie o tym, ale w tym wypadku uważam, że premier podjął jedyną rozsądną, racjonalną i odpowiedzialną decyzję, że zmierzał w kierunku tego, aby te wybory zostały przeprowadzone.
Już kilka miesięcy później te słowa Zbigniewa Ziobry podlegli mu prokuratorzy wcielili w życie i odmówili wszczęcia śledztwa w sprawie odpowiedzialności premiera i jego ministrów za wybory kopertowe. Na tę decyzję prokuratury Najwyższa Izba Kontroli złożyła zażalenie, ale sąd nie przyznał jej racji. Premier i jego ministrowie nie mogą jednak spać spokojnie, bo śledczy będą mogli do tej sprawy wrócić. Na przykład wtedy, gdy PiS straci władzę i zmieni się także władza w prokuraturze.
I postąpiliśmy tak, jak trzeba.
Według kontrolerów Najwyższej Izby Kontroli władza niegospodarnie wydała 56 milionów złotych z pieniędzy podatników. Takie rekompensaty dostały spółki organizujące wybory kopertowe.
Demokracja kosztuje. No, gdyby pan rzeczywiście wychodził z takiego założenia, że nie należy wydawać pieniędzy na wybory, no to może wybory odwołajmy, no bo one kosztują. Tutaj akurat wszystko odbyło się zgodnie z prawem.
Premier Morawiecki i szef jego kancelarii Dworczyk, a także ministrowie Kamiński i Sasin nie odpowiedzieli na nasze prośby o wywiad w sprawie organizacji wyborów kopertowych. Podobnie Państwowa Wytwórnia. Poczta z kolei odmówiła komentarza przed kamerą. Dariusz Kubik, TVN24.